Cześć, dzisiaj nagrywamy grę Blakos Kamienie Żywiołów, w której Antek zdobywa kamienie żywiołów, aby ocalić wszystkich ludzi na świecie. No i na początku mamy historię. Tutaj pewnego dnia Antek usiadł na kanapie i zaczął oglądać telewizję i nagle y, w wiadomościach y, napisał z ostatniej chwili: w Stanach Zjednoczonych było dużo niebezpiecznych żywiołów, które, które mogły wszystkich y, po prostu zabić i y, po prostu wszyscy, jakby w sensie, że cały świat po prostu przez takie żywioły został zaatakowany. I tutaj pisze, że naukowcy odkryli, że to kamienie żywiołów wody, ognia, ziemi, powietrza, lodu, prądu i piasku. Kto je zdobędzie, zatrzyma żywioły i ocali ludzi. No i Antek wyłączył telewizor i krzyknął do swojej rodziny, że musi iść do pracy. Ale przed drzwiami zatrzymała go Kinga i powiedziała, że przecież dzisiaj jest niedziela. A Antek o tym nie pomyślał i zanim coś z- m, chciał powiedzieć, to Kinga powiedziała: chcesz ocalić świat? I zmykaj, żeby poszedł ratować świat, świat i Antek podziękował i pobiegł ratować świat. No i pierwszy poziom. Tutaj Antek musi y, skoczyć do wody i przetrwać tsunami, a jak są fale, to pod wodą bardzo ciągnie do tyłu, a co dopiero tsunami. I przy okazji nie dając się uderzyć kamieniem w głowę na przykład. Więc skacze i teraz tsunami go tak ciągnie, kamienie lecą, ale Antek je wszystkie omija i płynie i idzie do następnego poziomu. No i drugi poziom. Tutaj Antek nie może y, zostać wciągnięty przez wir wodny i y, też, żeby się nie uderzył o kamień, bo one tak wszędzie latają przez ten wir. No to Antek płynie i tutaj teraz one, te kamienie wszędzie krążą i go jeszcze bardzo wciąga i płynie i idzie do następnego poziomu. No i Antek y, zdobywa pierwszy kamień, czyli kamień wody. Bierze i idzie do następnego poziomu. Tutaj jest miejsce na wszystkie kamienie, które Antek zdobędzie.
No i czwarty poziom, teraz Antek idzie po kamień ognia. No i tutaj ma taki kwadrat mocy, że jak go zniszczy, to wtedy dostanie na przykład właśnie tarczę, żeby, nie, żeby się nie spalić w lawie. No więc Antek go niszczy i dostał tarczę i teraz musi się wspiąć na górę do następnego poziomu, ale lawa jest gęsta bardzo i do tego jest bardzo pod górę, więc Antek idzie i idzie do następnego poziomu. No i kolejny poziom, piąty. Tutaj y, Antek musi wejść do wulkanu, ale ten wulkan akurat wybucha, więc jak wskoczy, to wtedy go wyrzuci do nieba. I no więc Antek skacze i leci, ale stara się w dół lecieć bardziej i spada do następnego poziomu. No i teraz Antek jest w wulkanie i zdobywa drugi kryształ ognia i idzie do następnego poziomu. No i w kolejnym poziomie Antek musi zdobyć kamień ziemi. No więc Antek idzie i jeszcze nie widzi dziury. Yy, no i jest jakiś kamień, ale Antek go nie zauważa i się na nim przewraca i spada do następnego poziomu. No i tu, w tym poziomie będą pająki, ale nie martwcie się, bo łagodnie je narysowałem. No i w tym poziomie Antek musi przejść przez pajęczyny. No więc idzie i przedziera się przez te pajęczyny. Idzie i idzie do następnego poziomu. I Antek zdobywa kolejny kamień, czyli kamień ziemi. I idzie do następnej planszy. No i tutaj w tym poziomie Antek teraz zdobywa kamień powietrza. I pierwszy poziom właśnie to musi y, wejść tutaj, wciągnąć się y, w tą, tą, to tornado i wlecieć y, do chmur. Więc Antek y, leci i leci do góry, ale go to ściągnie tak trochę do, w dół, trochę do góry i go co, tak kręci, że jest mu niedobrze i leci, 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 leci i jest w następnym poziomie. No i kolejny poziom. Tutaj y, Antek zaraz spadnie, y, ale na szczęście tutaj jest taki kwadrat, że jak go się rozbije, to dostanie się jetpack, więc Antek go niszczy i teraz ma jetpack. No więc leci, przelatuje przez chmury i tutaj jest wir i musi go zniszczyć. Także niszczy.
I zniszczył wir i idzie do następnego poziomu. No i Antek <clears throat> zdobywa ostatni, znaczy yy, kolejny kamień, czyli kamień yy, wiatru. Więc bierze go i idzie do następnej planszy. No i jesteśmy w kolejnej planszy i idziemy po, po kamień lodu i jesteśmy dalej nad chmurami. I musimy zniszczyć wszystkie bryłki lodu, bo tutaj jest tak bardzo zimno. I żeby chmury są tak zimne, że mają aż niebieską właśnie taką, no są niebieskie prawie. Więc Antek jak zniszczy y, te wszystkie bryłki lodu, to wtedy będą trochę cieplejsze, no więc zniszczy. I zniszczył wszystkie i chmury teraz są, są cieplejsze i idzie do następnego poziomu. No i kolejny poziom. Tutaj jest poziom czternasty i śnieg powstaje tak, że para wodna, y, jak jest y, y, minus ileś stopni albo zero stopni, to, to ta para woda się zamraża i zmienia się w śnieg. No i Antek musi temu zapobiec, więc y, na szczęście wziął trochę lawy y, z wulkanu, więc wylewa tutaj i od razu jest już dużo cieplej i śnieg przestał y, się robić. I idzie do następnego poziomu. No i Antek zdobywa kolejny kamień, czyli kamień lodu. Bierze go i idzie do następnego poziomu. No i Antek jeszcze jest w chmurach, bo musi zdobyć kamień prądu. No więc tutaj Antek musi przejść przez właśnie pioruny i pójść do następnego poziomu, ale wszędzie są pioruny i jak w nie wleci, to wtedy się porazi prądem. No więc Antek na razie nie wie, co zrobić. Tutaj jest jakiś kamień, mm, raczej nie będzie potrzebny. No to Antek nie wie, co robić, więc leci tutaj yy, i jeszcze raz, bo tutaj go zaprądowało tak, że umarł. Tutaj też i tutaj też. No więc Antek pomyślał sobie, że może być y, coś z tym kamieniem. Dotknął go i okazało się, że jest bardzo y, taki kruchy, więc go przełamał na dwie części, dał tutaj jedną i tutaj drugą i idzie do następnego poziomu. No i kolejny poziom. Tutaj Antek musi lecie, lecieć, przelecieć przez to bardzo szybko, a za nim leci prąd, więc Antek szybko leci tutaj, tutaj, tutaj i teraz musi tutaj wlecieć, jest bardzo ciasno, więc leci i idzie do następnego poziomu. No i Antek zdobywa szósty kamień, czyli kamień prądu. Bierze go i idzie do następnego poziomu.
No i, je, i teraz Antek idzie po kamień piasku, czyli ostatni kamień. Tutaj jest wielka burza piaskowa i Antek idzie i jest taka wielka, że ledwo Antek idzie i już jest prawie przy poziomie, ale nagle był, y, ta, tak, wie, tak, tak dużo piachu poleciało, że go popchnęło z powrotem. Więc idzie jeszcze raz, idzie, idzie i teraz, y, teraz już idzie do następnego poziomu. No i kolejny poziom. Y, tutaj są takie płyty, że jak Antek na złej stanie płycie, to wtedy na niego zleci któraś z tych broni. Y, no i Antek ma trzy życia. No i idzie i, i spadło na niego kowadło. No więc stracił pierwsze życie. No i druga, druga szansa idzie. Na razie mu dobrze idzie i o nie, znowu źle stanął i na niego spadły właśnie takie kolce, więc stracił drugie życie. I Antek ma ostatnie życie, no więc idzie, idzie i daje sobie radę, daje sobie radę. I tutaj stanął na złą płytę, zaczął spo- spadać młotek, ale w ostatniej chwili Antek skoczył do następnego poziomu. No i ostatni kamień, czyli kamień piasku. Antek go bierze i idzie na koniec gry. No i po wszystkich żywiołach, które przeleciały na świecie w Stanach Zjednoczonych, to to jest yy, ogólnie miasto, tylko bardzo zniszczone. E, można by to było naprawić. I tutaj wszystko się pali. Na szczęście ludzie mają co pić. No więc z tsunami została jeszcze trochę woda i ludzie mają co pić i mogą podgrzać sobie jedzenie, czyli że wziąć z jakichś sklepów na przykład jedzenie i je sobie przypalić z, z lawy. No i tutaj Antek stoi na dachu i patrzy za góry i dalej świeci jakieś światło. No i Antek się zastanawia, co to za światło i w ogóle za tymi górami jest jako, je bardzo ciemno i bardzo dużo cień, cienia. No i nagle przyleciał do, jego, do niego jakiś y, zielony duszek i Antek się bardzo przestraszył. Witaj, Antek, trzeba naprawić świat, więc idź za góry i zniszcz kamień destrukcji. Wyjdzie z niego kamień szczęścia. Antek się zgodził, żeby z nim pójść i on powiedział, że mu pomoże w tej przygodzie i Antek powiedział, żeby iść. Dzięki za oglądanie, a dalszy ciąg będzie w drugiej części Blakosa, czyli z kamieniami. Pa!